Cześć, z tej strony Yachu, a to jest kolejny odcinek z serii World of Tanks. Powinien być trzeci, ale będzie drugi, bo poprzedni okazało się, że mi w połowie nagry- przestało nagrywać. No, to polecimy znowu bitwę Crusaderem, bo idzie mi nim bardzo dobrze. Tu mogę pokazać wyniki z poprzedniego meczu. Z poprzedniej bitwy chyba lepiej brzmi. No to lecimy. Muszę jeszcze zebrać tylko siedem tysięcy expa na, na Crusaderze. Mam nadzieję, że nam się to uda dzisiaj. Szóste poziomy, dużo ciężkich. No, nie będzie to <laughs> dla mnie chyba ciekawa bitwa. Nie wiem dlaczego, ale generalnie nie lubię zbytnio medów. Wolę zdecydowanie bardziej czołgi ciężkie albo lighty. Bo lighty są szybkie, a czołgi ciężkie dobrze opancerzone. A medy? Coś tak pomiędzy. Trzeba było stamtąd uciekać. To było skazane na porażkę. Jedę na drugą stronę, może drugą stronę coś się uda.
Tego pięćdziesiąt dziewięć szesnaście może by się udało gdzieś jakoś unieszkodliwić. Mam nadzieję, że I K V go raz walnie. Ale chyba pięćdziesiąt dziewięć nie, nie zamierza nawet do tego dopuścić. I nie mam. pięćdziesiąt dziewięć szesnaście. Nasza drużyna wreszcie raczyła się ruszyć do przodu. Aha, myślałem, że on tam raczej w drugą stronę stał. No cóż. Krótka bitwa, to możemy przejechać jeszcze jedną. Na pewności, żeby była na pewno krótka, to myślę, że to może być ten. Chcę go na T sześćdziesiąt siedem zrobić. Nawet fajny czołg. Wprawdzie chyba według mnie to za długo ładuje jeden pocisk, bo magazynku nie ma. A ładowanie jednego pocisku trwa pięć sekund, co według mnie jest trochę za długie. Już wiem, że mnie wykryli, bo tu ktoś strz-, strzelał.
Można sobie fajnie postrzelać na górkę. Pierw trzeba wprawdzie trafiać, ale okej. No i ich widzieć. Źle, nie strzela się źle do ludzi, których się widzi. Właśnie widać, że się przebili. O, dwadzieścia pięć trafiłem, celowałem w Trafika. No niestety. I trzeba już kończyć odcinek. W takim razie do zobaczenia w następnym odcinku. I cześć.